Spoko.
Spokojnie.
No, podjedzie od razu.
No. To może tu pobuksujemy trochę. To takie bagienka widzę są. Tam to. I już tu. No. Mało by wyszedł. A jeszcze zrób próbę. No i wyszedł.
No, wyszedł ten samuraj.
To też nie, on blokady
Nie, nie, on nie ma.
Będzie upierdolony cały.
Nie, to lekkie, a z taką oponą to ci będzie rzucał i przeleci. Nie, to się nawet nie ma czasu zatonąć.
To ty właśnie.
A już drugi raz nie przejedzie.
Guma robi swoje! Guma robi swoje!
No nie dobra, tyle brakło cysiowi.
Tyle co mi. Na przodzie aby ktoś stanął, bo już w powietrzu prawie leci.
No, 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 no.
No i ma co próbować.
To jeszcze raz daj mu.
To jest co?
Co?
To jeszcze jedną.
Jeszcze raz?
No weź tam z brzegu i...
No pół tu na
Dobra, to...
Ja bogato. Tam przejechać, tam przejechać już.
To teraz... A ten się wykręci, bo to malutkie.
On jest mały. No to jedziemy tam i się wykluczymy.
Kiedyś to musimy tu powycinać, bo tak jebu to tam może się wbić między nogi.
No. No tak. A, to nawet trzymaj, dlatego pona nawet ci będzie dość. To nawet tak. Pójdzie, pójdzie.
Nie, niech sobie prostuje, bo życie.
Biało strzałka.
On to bez sprężyny poleci.
Jak to żony poleci, to chyba ta. Chyba bym poszedł. Ja mam wiewo, bo nie ma na twarzy zwierzę. To tak mamy się
No, zawsze to coś... A, sprężyna musi być.
Musi. No, samego tyłu i pyta.
<laughs> No, to już mu podrzuciło. <laughs> Sprężyna i rura.
Pójdzie później tak.
Nie, przecież nie siadł. Nie, on się zawiesił chyba.
Całe to zbyszka chyba.
A...
Kurwa, byłoby tu piękne zdjęcie, był tyle nad ziemią.
No, widziałem, jak w prawo właśnie przód leciał. Co, nie próbujesz jeszcze?
Nie, bo wiszę na razie.
O.
Dobra, bez problemu.
A, nie zdążył zagrzebnąć.
No. Nie zdążył się zagrzewać nawet.
Nie.
Proszę jest taki chyba niebezpieczny tam trochę.
No, ale chyba mieści.
Muszę się wziąć, idziemy kiedyś tego, tylko zepsuć.
No, niżej go obciąć. To weź go okrakiem. Chyba, że z tej strony teraz.
No, muszę chyba na korzenie.
No, albo spróbuj z tej strony, z lewej. O.
Jedyneczkę.
Rozbieg już swoje robi.
No dobrze.